Jesteśmy w Lizbonie, stolicy Portugalii, czyli kraju, który kiedyś był mega bogatym mocarstwem, któremu podlegała spora część znanego świata, a dzisiaj Portugalia to kraj nieco zdołowanych ludzi, świetnej kuchni i niezmiennie ciepłego klimatu. Mamy tydzień na poznanie jego sekretów, a poszukiwania zaczynamy, jakżeby inaczej, od śniadania.
Jesteśmy właśnie w pastelarii na śniadanku. Pastelaria to tak zwana portugalska ciastkarnia, których jest w Lizbonie mnóstwo. I można tutaj zjeść malutkie pastéis albo bolos, czyli ciasteczka różnych sortów. Na słodko, na cieście francuskim, na cieście drożdżowym, na ostro z mięskiem. I do tego napić się kawusi.
Smakuje trochę, jakby było z paprykarzem szczecińskim, ale bardzo dobre, z cebulką, pikantne. Tutaj natomiast jest ciastko z mięsem, które przypomina trochę brytyjskie wynalazki. Takie tamtejsze ciastka mięsne z tym. Też całkiem smaczne. A tu jest ciasto drożdżowe. To z kolei smakuje mniej więcej jak nasze drożdżówki. I do tego kawusia.
Co ciekawe, jest tutaj też suto zastawiony bar z alkoholem i od rana tutaj łotają piwo z kurka. Także tak wygląda portugalskie śniadanie. I nie bez powodu po portugalsku śniadanie to pequeno almoço, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza mały obiad.
Dobra, skoro lokalsom wolno, to nam też. Jest godzina 10:30. Na zdrowie.